Dziś do pisania stosuje się komputery. Za moich czasów wystarczyła kartka i pióro. Pisałem piórem, ale nie takim ptasim oczywiście, bo tymi pisano bardzo dawno, kiedy jeszcze nie był rozpowszechniony papier. Tylko pisano na pergaminie. Pergamin wyrabiany był ze skór zwierzęcych. Był długi i bardzo niewygodny. Tym samym książki pergaminowe zajmowały dużo miejsca, były drogie i dostępne tylko dla elit. Dopiero kiedy Gutenberg wynalazł druk, a ściślej udoskonalił wynalazek chiński, bo historia druku rozpoczęła się w Chinach, pojawiły się papierowe książki. Chiny w czasach starożytnych były doskonale rozwiniętą częścią świata. Do nich zjeżdżali kupcy z nowożytnej Europy, by wykradać ich osiągnięcia. Więc tak naprawdę Gutenberg druk rozpowszechnił i udoskonalił. Możecie myśleć, że to Gutenberg wynalazł druk. Otóż nie. Europejczycy często przywłaszczali sobie cudze wynalazki. Wracając do Gutenberga, książki drukowane były mniejsze, wygodniejsze i bardziej dostępne. Więcej ludzi mogło sobie na nie pozwolić. Dzięki temu rozpowszechniało się czytelnictwo. Mimo to nadal pisano ptasimi piórami. Dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, a dokładnie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, Christopher Latham Sholes z Carlosem Gliddenem i Samuelem Soulem skonstruowali pierwszą maszynę do pisania. Swoje początki maszyna do pisania miała w Wielkiej Brytanii. Wiesz, że nowy produkt jest zawsze drogi i jest go mało na rynku. Dopiero później, jak się upowszechni, czyli jest coraz więcej egzemplarzy na rynku, jego cena spada. Wtedy dopiero więcej osób może sobie na niego pozwolić. W dwudziestym wieku ludzie pisali różnymi przedmiotami. Na maszynach, długopisami lub piórami ze stalówką. Dzisiaj piszemy tymi samymi przyborami, ale też jest komputer. To najnowsza maszyna do pisania. Nowszej jeszcze nie wymyślili, chyba że telefon komórkowy. Przecież piszesz te es em esy. Ale to już nie dla mnie te wynalazki.